Cześć, wczoraj kupon wszedł jak w masło z kursem dwa trzynaście. Dzisiaj mam dla Was dubel z pierwszej Ligi Mołdawskiej, a także jeden z odłamów Ligi Bundesligi, którą znajdziecie u bukmachera Betclic, gdzie po rejestracji z naszego kodu Betside macie cashback do pięciuset pięćdziesięciu złotych. Skupiam się na rywalizacji w Lidze Mołdawskiej, gdzie wybieram Petrocub z Milsami. Obie drużyny grają mocno ofensywny, zdoby-, ofensywny futbol, zdobywając sporo bramek, czterdzieści sześć i czterdzieści jeden. Są obok siebie w tabeli równo na drugim i trzecim miejscu. Walka o Ligę Konferencji trwa, dlatego wybieram tutaj zakład, że obie drużyny strzelą bramkę po kursie jeden siedemdziesiąt pięć. Do dubla dobieram zakład na dwie przecinek pół bramki z jednej z odłamów Bundesligi. Historia obu drużyn napała mnie optymizmem w ostatnich pięciu spotkaniach to ponad trzy przecinek pół bramki na mecz. Mam, nam wystarczą tylko trzy. Kurs jest całkiem ciekawy, ponieważ dwa siedemdziesiąt jeden daje nam super podwojenie. Konkurs na dzisiaj to wytypowanie dokładnego wyniku w meczu z Ligi Mołdawskiej. Do wygrania dwa razy doładowanie do Betclic po piętnaście złotych dla dwóch pierwszych osób. Powodzenia!